Cześć, czołem, tu Kuldan. Jak widzicie, na stare lata zgłupiałem i jestem youtuberem. Ponieważ jednak, gdyż idea oglądania tego, jak ktoś przez godzinę gra w grę, kompletnie do mnie nie trafia, postanowiłem przygotować dla was filmik, dzięki czemu poczujecie, o co chodzi jakby.
These guys aren't giving up. Any ideas?
Taka pięciominutówka Cooldana. Na pierwszy ogień idzie Infamous First Light, czyli dodatek samodzielny do Infamous Second Son.
Monkeys, you are free to...
Aha, całość będzie bez fabularnych spoilerów. Zaczynajmy.
Uh-huh.
First Light jest prequelem i opowiada historię Fetch, czyli tej dziewczyny od laserków i neonków, do momentu, w którym rozpoczyna się podstawka. Swoją drogą miło, że przy ostatnim zamieszaniu z brakiem żeńskich protagonistów tutaj sterujemy właśnie Fetch. Zresztą ona jest dużo, dużo bardziej interesującą postacią niż był Delsin Rowe. Pamiętam, że już na przedpremierowym pokazie Second Son Nathan Fox, czyli game designer, mówił o planie stworzenia dodatkowych rozszerzeń fabularnych. Niestety po premierze First Light w Sucker Punch doszło do szeregu zwolnień, więc może się okazać, że to będzie pierwsze i ostatnie. Tak jak we wszystkich poprzednich częściach serii, rozwój postaci następuje między innymi przez zbieranie znajdziek. Tutaj nazywają się lumenami. Niestety twórcy postanowili to urozmaicić, wprowadzając znienawidzone przeze mnie uciekające znajdźki. Ponieważ jednak obszar gry ograniczony jest do pierwszej wyspy, to i tych małych latających dziadostw nie jest dużo. Swoją drogą odniosłem wrażenie, że nasze zabawy z Abigail wyglądają dużo ładniej niż to, co pokazywał nam D L C. Strzelam, że jest to związane z mocą, jaką dysponuje Fetch, bo nawet w Second Son to neony były najbardziej spektakularne. Jak pamiętacie z podcastu, w podstawce bardzo fajnym bajerem było robienie graffiti. W First Light również jest malowanie po ścianach, tym razem neonami, ale z kompletnie nieznanego mi powodu skopsane zostało celowanie za pomocą ruchów pada, co zresztą widać. Z góry mówię, to bujanie się nie jest z powodu mojej nietrzeźwości.
There he is.
Kolejna rzecz, która przeszła z podstawki, to wyszukiwanie kamer na podstawie ich punktu widzenia. Tym razem jeszcze bardziej irytująca, bo kamery latają.
<laughs> Easier than finding the
Dobra, olejmy już to, co w tej grze jest średnie i przejdźmy do tego, co jest zajebiste, czyli sianie pożogi. Mimo że neonki były moją najmniej ulubioną mocą w podstawce, to w wykonaniu Fetch sprawdzają się bardzo, bardzo przyjemnie.
Walki są dynamiczne, niezbyt trudne, bardzo, bardzo efektowne i co najważniejsze dają masę frajdy. Wydawać by się mogło, zwłaszcza w zestawieniu z Second Son, że jedna moc będzie nudna, ale tak nie jest. Jeśli nie bawimy się w zbieractwo, to gra jest intensywna, a przy tym nie należy do najdłuższych. Mimo że bawiłem się w wyczyszczenie całego miasta ze znajdziek, to zobaczenie napisów końcowych zajęło jakieś cztery, może pięć godzin. Niby jest tam tryb areny do masterowania przeciwników, ale nie oszukujmy się, to totalnie nikogo. Podsumowując, First Light jest krótszą, mniejszą wersją Second Son i wychodzi to grze zdecydowanie na plus. Ponieważ historia jest zamkniętą całością, a gra sprzedawana jako standalone, to nawet jeśli ktoś nie grał w podstawkę, może spróbować historii Fetch. I moim zdaniem warto, bo te kilka godzin bawiłem się bardzo, bardzo dobrze. Gra zasługuje na solidne trzy cooldany. Ponieważ nigdy wcześniej nie bawiłem się z przygotowywaniem tego typu materiałów, to będę wdzięczny za jakikolwiek feedback. Co dobrze, co źle, co do dupy. Plus dajcie znać, czy w ogóle takie pięciominutówki mają dla was sens i chcecie to oglądać, bo jeśli nie, to ja sobie odpuszczę, a w czasie poświęconym na tworzenie tego po prostu sobie pogram. A na koniec suchar godny mata. Dlaczego ściany nie toczą za sobą wojen? Bo między nimi jest pokój.